Hello, trochę się dzisiaj spóźnię, ale poczekaj na mnie z obiadem, proszę. Dzięki. Tak właśnie brzmiały ostatnie słowa, jakie powiedział Jack Poindexter do swojej żony, zanim zniknął na kilka tygodni. A co w tym czasie się z nim działo i dlaczego nie pojawił się w domu przez następne kilka tygodni, usłyszycie za chwilę. Teraz jednak chciałbym jeszcze powiedzieć Wam kilka słów dotyczących kanału. Bardzo serdecznie wszystkich Was witam, zarówno nowych gości, jak i subskrybentów. Chciałbym tym odcinkiem zainicjować nową serię dotyczącą ciekawych wydarzeń z historii. Jeżeli Wy macie jakieś pomysły, to proszę wpisujcie te pomysły tam w komentarze. Ja będę brał je pod uwagę, robiąc następne odcinki. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co będzie publikowane na tym kanale, to również kliknijcie proszę subskrypcję. Wtedy będziecie wiedzieli dokładnie, co i kiedy będzie publikowane. Bardzo dziękuję. No i przechodzimy do ciekawej historii Jacka, która zaprowadziła go na drugi koniec świata. Ale teraz przyjrzyjmy się temu, kim był John. John był oficerem radiowym w jednej z najbardziej wtedy znanych linii transportowych e, samolotowych, która zaczęła swoją działalność w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. PANAM zaczął swoją działalność od przewozu poczty pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Kubą. Później bardzo rozwinął swoją działalność, aż stał się praktycznie monopolistą w dziedzinie przewozów długodystansowych i Jack pracował tam właśnie jako operator radiowy. Jack pracował głównie w biurze, jednak tego dnia chciał nieco urozmaicić swoją pracę i jako że nadarzyła mu się okazja przetestowania nowego sprzętu radiowo-komunikacyjnego na nowych typach samolotów, które właśnie wchodziły do służby. Dlatego właśnie zdecydował się na krótki z pozoru lot, który skończył się przygodą jego życia. Jeszcze zanim przejdziemy do tego, co się wydarzyło, kilka słów o innowacyjności linii PANAM. Była to pierwsza linia, która nazwała pilotów swoich samolotów kapitanami. Dodatkowo wprowadziła jednolite uniformy, które były wzorowane na takich, jakie posiadali kapitanowie żeglugi, a dodatkowo swoje wodnosamoloty, tak to były wodnosamoloty, nazywali w ten sposób, że do nazwy była włączona nazwa Clipper. Clipper to typ statku, który zapisał się złotymi zgłoskami w historii żeglugi. Były to bardzo szybkie statki, które woziły pocztę i pasażerów na trasach międzykontynentalnych. Na przykład jednym z takich statków był Cutty Sark, to był kliper herbaciany. On woził głównie herbatę i pocztę z Indii do Europy.
Tak więc nasz główny bohater, Jack, w tym momencie, aby urozmaicić swoją pracę, wsiadł na pokład samolotu Boeing trzysta czternaście California Clipper, aby odbyć z pozoru krótki lot, który miał być lotem pomiędzy San Francisco a Los Angeles. Samolot docelowo leciał do Nowej Zelandii, jednak w Los Angeles miał wsiąść zmiennik, który byłby operatorem radiowym na całej pozostałej części trasy. Tak się jednak nie stało. Zmiennik niestety trafił do szpitala z podejrzeniem tutaj zapalenia wyrostka robaczkowego i nie pojawił się w wyznaczonym czasie i miejscu. Przed Jackiem było trudne zadanie zdecydować, czy wracać do domu, czy odbyć lot na drugi koniec świata. Nie wiem, jakich wtedy użyła argumentów jego firma, by go przekonać, ale po krótkim wahaniu Jack zgodził się na dalszy lot. A powodem tego, że musiał lecieć, były przepisy. Na tak długich trasach wszystkie samoloty musiały mieć dwóch operatorów radiowych na pokładzie, aby móc jakby non-stop pozostawać w łączności z punktami na, na lądzie, z bazami na lądzie, a gdyby Jack się nie zgodził na dalszy lot, samolot po prostu nie mógłby dalej polecieć. Także Jack zdecydował się na lot i wsiadł na dalszą część lotu, która prowadziła z Los Angeles do Pearl Harbor. Pewnie wszyscy pamiętacie tą nazwę, bo to jest znana baza marynarki wojennej U S A. I samolot dotarł tam trzeciego grudnia. Odbył się tam postój, zatankowano samolot, uzupełniano różne tam, powiedzmy, potrzebne na pokładzie rzeczy typu prowiant i tak dalej. Kapitan tego samolotu był zapalonym surferem, więc wykorzystał ten czas do surfowania. Nie wiemy, jak spędził ten czas Jack, ale po krótkim postoju samolot ruszył w dalszą drogę. Ostatni odcinek z Nowej Kaledonii do Auckland przebiegał w miarę spokojnie, aż do momentu, kiedy doszła wiadomość o ataku na Pearl Harbor. Był siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Linie PANAM i wojsko przewidziały taką ewentualność. Był opracowany tak zwany plan A, który był wytycznymi dla wszystkich kapitanów samolotów na wypadek wojny. Plan ten przewidywał, że e, gdy wybuchnie wojna, wszyscy kapitanowie otworzą zalakowane koperty, a tam była instrukcja nakazująca udać się do najbliższego przyjaznego Stanom Zjednoczonym portu. Dla California Clipper akurat był to ich docelowy port w Nowej Zelandii. Dotarli tam i tam otrzymali nowe instrukcje. Nowe instrukcje mówiły, że powinni wrócić do Stanów Zjednoczonych. Jednak zamiast wracać do macierzystego portu, mieli udać się do Nowego Jorku na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Problem polegał na tym, że do tej pory taka trasa nie była pracowana, nie było tam żadnych regularnych połączeń. Dlatego, aby opracować trasę, załoga udała się do lokalnej biblioteki, zaczęła studiować mapy. W wyniku obliczeń kapitana udało im się opracować dwie trasy. Pierwsza trasa była to trasa, która wiodła bezpośrednio z Australii do Afryki, później na południe Ameryki i do Stanów Zjednoczonych na północy. Jednak trasa ta była bardzo niebezpieczna z uwagi na limit ładowności i pojemności zbiorników. Przelot z Australii do Afryki byłby obarczony ogromnym ryzykiem, ponieważ w razie jakichkolwiek trudności, na przykład przeciwnego wiatru, samolot po prostu nie osiągnąłby brzegów Afryki. Druga opcja była również niebezpieczna, ale to niebezpieczeństwo wiązało się z czymś innym. Wiązało się ono z tym, że na terenach, przy których mieli lecieć, toczyły się działania wojenne z Japończykami i trasa przelotu niestety mogła zahaczyć o tereny walk powietrznych, no ale nie było wyboru. Wybrali trasę, która może była niebezpieczniejsza z uwagi na wojnę, ale jednak dawała szansę dotarcia do celu, ponieważ odległości pomiędzy miejscami, gdzie mogli zaopatrzyć się w paliwo, były znacznie, znacznie mniejsze. Pierwsze problemy pojawiły się jeszcze w Australii. Ostatnim miejscem, do którego dolecieli w Australii, był Port Darwin. Była to baza, gdzie mieli zatankować. Po wylądowaniu okazało się, że tuż przed ich lądowaniem przybyło zaopatrzenie i jeden ze statków przywiózł dużą, duży zapas piwa. Niestety obsługa bazy bardziej była zainteresowana konsumpcją piwa niż pomocą w tankowaniu tego wodnosamolotu. I finalnie całe paliwo, które dostali, musieli sami przenieść w karnistrach do, i zalać do baku samolotu. Przypominam, że te Boeingi trzysta czternaście miały pojemność zbiorników szesnaście tysięcy litrów, gdy zwykły jeden karnister ma dwadzieścia. Więc aby zapełnić same zbiorniki, musieli przenieść osiemset takich karnistrów. W dalszą podróż ruszyli do Surabaya. Była to baza, która była bazą holenderską i tam mieli nadzieję wylądować, uzupełnić zapasy i polecieć dalej.
Jeszcze przed tym, zanim opuścili Australię, jednym z, jedną z czynności, które wykonali, było zamalowanie wszystkich znaków świadczących o przynależności zarówno do linii lotniczej, jak i do e, kraju. Pomimo tego, że starali się zrobić to jak najlepiej, ale w wyniku pośpiechu i na całe szczęście nie zamalowali dobrze jednej z flag. A dlaczego na całe szczęście, dowiecie się za sekundę. Otóż e, Holendrzy byli pod ciągłymi nalotami Japończyków. Japończycy operowali w tym rejonie swoim lotnictwem, starając się, jak również marynarką wojenną, starając się zaminowywać porty, niszczyć lokalne lotnictwo krajów sprzymierzonych i w taki właśnie obszar działań wojennych wleciała ta latająca łódź Panamu. Co się stało, gdy Holendrzy wykryli nowy samolot zbliżający się do ich terenów? No otóż wysłali trzy myśliwce. Myśliwce z początku nie mogły zidentyfikować samolotu i praktycznie były gotowe do ataku, aż w pewnym momencie jeden z pilotów myśliwca zauważył niedomalowaną flagę amerykańską. To uratowało naszego bohatera i całą załogę przed zestrzeleniem. Po wylądowaniu w porcie również dowiedzieli się czegoś, co mogło zmrozić im krew w żyłach. Otóż wylądowali na polu minowym. Port był minowany, a oni, jako że lecieli wodnosamolotem, musieli korzystać z tego samego obszaru, po którym zwykle pływały statki. Gdy już zacumowali w porcie, również spotkała ich niezbyt miła niespodzianka. Otóż Holendrzy posiadali niewielkie zapasy dobrej jakości paliwa lotniczego właśnie dla swoich myśliwców. Nie chcieli podzielić się tym paliwem z prywatnym samolotem, który w zasadzie był samolotem cywilnym. A jedyne, co zaoferowali, to zaoferowali zwykłe paliwo samochodowe. Nie mając wyboru, kapitan Ford zatankował to paliwo do baków swojego samolotu, co jednak nie było naj, najlepszym pomysłem. W momencie startu silniki bardzo wibrowały, całym samolotem trzęsło i jedynie z najwyższym trudem udało się im oderwać od tafli wody i polecieć dalej. Po wyruszeniu w dalszą drogę do Sri Lanki również spotkała ich pewna niespodzianka. Otóż był to pochmurny dzień i aby nie przegapić miejsca, gdzie mają lądować, musieli co jakiś czas schodzić poniżej pułapu chmur. Kapitan robił to kilkakrotnie, a w, podczas jednego z takich podejść wlecieli wprost na japoński okręt podwodny. Zaskoczenie po obu stronach było ogromne. Japończycy W <clears throat> pośpiechu starali się uruchomić własną artylerię przeciwlotniczą, a kapitan Ford starał się jak najszybciej skryć w chmurach. Weźcie pod uwagę, że leciał on dużym czterosilnikowym samolotem, który potrzebował trochę czasu na wzniesienie się. Jednak miał dużo szczęścia. Udało mu się skryć w chmurach, zanim Japończycy otworzyli ogień. Po tej przygodzie już bezpiecznie dotarli na Sri Lankę. Tam zatankowali i wyruszyli w dalszą podróż. Jednak tutaj szczęście ich opuściło zupełnie. Podczas lotu niedaleko Sri Lanki nastąpił wybuch silnika. Był to, było to prawdopodobnie spowodowane tym, że wcześniej silnik pracował na paliwie, do którego nie był przystosowany. Jednak dzięki umiejętnościom pilota i szczęściu udało im się powrócić z powrotem na Sri Lankę, gdzie czekał ich remont. Był to akurat okres świąteczny, więc załoga spędziła go w tamtejszej bazie, a czas spędzony tam umilało im to, że byli traktowani jak lokalni celebryci. Po naprawie silnika, zatankowaniu paliwa, uzupełnieniu zapasów wyruszyli ponownie w dalszą podróż. Tutaj mieli już dużo więcej szczęścia. Lot przebiegał zgodnie z planem i do Afryki dotarli bez problemu. Przelecieli na jej zachodni brzeg, gdzie wylądowali niedaleko miasta <clears throat> Leopoldsville, obecnie jest to Kinshasa. Wylądowali na rzece Kongo, która akurat była na tyle szeroka, głęboka i miała prosty odcinek wystarczający na to, żeby taki samolot na niej bez problemu wylądował. Po tym, jak kapitan sprawdził sobie na mapach odległości, jakie musi przelecieć, aby dotrzeć do Ameryki Południowej, okazało się, że aby móc myśleć o tym locie, musi wziąć dużo więcej zapasowego paliwa. Tak więc samolot w momencie, kiedy był gotowy do lotu, był bardzo przeciążony. Takim bardzo przeciążonym samolotem kapitan Ford i załoga starali się wystartować z rzeki Kongo. Jeden problem, jaki napotkali, było to, że kilka kilometrów dalej niestety rzeka miała, na rzece były skały. Później koryto rzeki zakręcało. Samolot, który był bardzo mocno przeciążony, nie chciał oderwać się od tafli wody. Kapitan włączył maksymalne obroty na wszystkich silnikach i w zasadzie tylko jedyne, co pozostało mu zrobić, to przypatrywanie się, jak samolot zbliża się do tych skał. Jakimś cudem znowu udało mu się wystartować tuż przed samymi skałami, zakręcić w korycie rzeki i wznieść ponad poziom lokalnego terenu. W ten sposób Wyruszyli w swoją najdłuższy, swój najdłuższy odcinek do Ameryki Południowej. Z technicznego aspektu tej całej sytuacji trzeba wspomnieć, że przepisy dotyczące eksploatacji silników dla tego typu maszyn mówiły o tym, że silniki mogą pracować na maksymalnych obrotach maksymalnie dziewięćdziesiąt sekund. Kapitan niestety musiał ten czas znacznie wydłużyć i w momencie startu silniki wyły na maksymalnych obrotach przez łączne trzy minuty, które dopiero pozwoliły na rozpędzenie samolotu do takiej prędkości, że uniósł się on nad wodę. No, na pewno nie było to zdrowe dla silników, ale tym razem silniki wytrzymały i samolot bezpiecznie poleciał do Ameryki Południowej. Samolot doleciał do miejscowości Natal w Brazylii, później skierował się do Port of Spain na Trinidadzie, a stamtąd wyruszył do Nowego Jorku. Do Nowego Jorku przybyli dokładnie szóstego grudnia we wczesnych godzinach porannych. Była godzina szósta rano, kiedy kapitan zameldował się lokalnej kontroli lotów i była to wielka sensacja i zaskoczenie, że taki samolot przybył właśnie do tego portu. Lokalna kontrola lotów po wyjściu z szoku zastosowała się do przepisów, jakie wtedy obowiązywały i nakazała kapitanowi pozostać w powietrzu przez jeszcze godzinę. Chodziło o to, że o szóstej rano nad Nowym Jorkiem było jeszcze panowała noc. O godzinie siódmej robił się poranek. Ze względów bezpieczeństwa wszystkie samoloty, które wtedy tam lądowały, powinny lądować w ciągu dnia. Jednak po tak długiej, kilkutygodniowej podróży ta godzina chyba już nie robiła załodze żadnej różnicy. Poza tym mogli podziwiać budzący się do życia Nowy Jork. Ja bardzo dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że jeżeli dotrwaliście do teraz, to odcinek Wam się podobał. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to zróbcie to teraz. Jeżeli możecie, roześlijcie link do tego odcinka do swoich znajomych. Wpisujcie w komentarze to, o co prosiłem, czyli pomysły na tematy do następnych odcinków. Dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku.